Historii ekipa jest krytykowana przez jej wewnętrzne kręgi, przez swoich własnych fanów.
Ten content to chyba żart. Wy się już skończyliście. Kolejny odcinek nagrany na odpierdol. Lepiej przestańcie nagrywać na jakiś czas. Następne gówno, zero kreatywności.
I dziś właśnie o tej kreatywności sobie pogadamy. Po premierze płyty wiele osób skrytykowało to, w jakiej formie została wydana jej najdroższa wersja. Do Deluxe Box Premium, za który fani płacili około 400 zł, ekipa dorzucała marne produkty z AliExpress, jak na przykład zakurzone nakrycie głowy czy linijkę na oczy wartą 14 zł.
Dużo kurzu leci z niego.
Wielu twórców skrytykowało taką politykę biznesową, a widzowie nie kryli rozczarowania, zwłaszcza że ekipa na każdym kroku chwali się swoimi sukcesami i tym, jak ogromne kwoty robi na kidosach.
Od tego oni są. Od tego są oni.
Sporo osób uznało, że przy takich dochodach gifty dołączane do płyty za 400 zł powinny być kreatywniejsze niż szmelc z AliExpress.
Nie możemy sobie pozwolić, a przynajmniej robimy wszystko, żeby sobie nie pozwolić, żeby nie stracić, nie? W oczach ludzi.
Jednak czy pretensje są słuszne? Przy zakupie płyty fani byli dokładnie informowani, co dostają. Będąc sprawiedliwym, nie mogę skrytykować ekipy za taki dobór fantów. Każdy dostał to, co zamawiał. Po części jednak rozumiem też widzów. Liczyli oni, że produkty będą przynajmniej wyprodukowane przez ekipę, a nie, że będą to produkty z Chin z doszytą metką. Nikt jednak nie został w kwestii prezentów oszukany i skamem tego nazwać nie można. Gorzej sprawa wygląda w przypadku unikalności utworów. Przy zakupie płyty za 400 zł fani mieli otrzymać jej rozszerzoną wersję. Ta edycja płyty miała być wzbogacona o utwory, których próżno szukać gdzie indziej. Taka prawdziwa gratka dla ośmiolatków. Niestety okazało się, że w dniu premiery płyty ekipa i tak wrzuciła wszystkie utwory, także te teoretycznie deluxe, do sieci i są one dostępne za darmo dla wszystkich. Zatrzymajmy się jednak trochę przy samych utworach. Każdy bardziej ogarnięty internauta ma świadomość, że ekipa kopiuje pomysły z zachodu. Odbiorcami ekipy są głównie dzieciaki, więc nie odkryły one jeszcze MrBeasta czy Logana Paula, bo dopiero uczą się angielskiego. Dzięki temu wśród ośmiolatków Friz czy Wersow uchodzą za osoby kreatywne.
Moja inspiracja właśnie to była Wersow.
Jeśli branie pomysłów z zagranicy działa, to czemu nie zrobić tego samego z muzyką? Odsłuchajmy teraz jeden z utworów Deluxe z płyty ekipy, a dokładnie utwór Shadow. A teraz utwór serbskiego artysty Zyce, który powstał prawie 4 lata wcześniej. Jeszcze raz ekipa. I jeszcze raz Opasne frekwencje. No to niezły ten kawałek deluxe, taki oryginalny. Jeden z widzów skontaktował się w tej sprawie z Zyce, który był zaskoczony całą sytuacją i napisał wprost, że oni, czyli ekipa, po prostu wycięli fragmenty jego utworu i użyli ich jako swoich i że YouTube wkrótce im to usunie.
Straty.
Po raz Jeden z widzów skontaktował się w tej sprawie z Zyce, który był zaskoczony całą sytuacją i napisał wprost, że oni, czyli ekipa, po prostu wycięli fragmenty jego utworu i użyli ich jako swoich i że YouTube wkrótce im to usunie. Jednak branża muzyczna nie jest już tak kreatywna jak kiedyś. Teraz po prostu kupuje się sample w bazie i używa do swoich utworów. Na przykład ten dźwięk gitary każdy może sobie kupić za niewielką cenę. Jednak ten fakt kompletnie nie broni ekipy. Nie tylko dźwięk gitary łączy te dwa utwory. Ekipa wydała praktycznie identyczny utwór co Zyce, tyle że dodała jakieś stękanie.
Te głośniki są przez to, że tutaj powstał jeden kawałek, jest Shadow i został nagrany tu w piwnicy i śpiewamy ja i Kasia, o ile można tak nazwać, śpiewem. Nagrał, beat stworzył mój przyjaciel, Cichy Agent Tomek.
Mało prawdopodobne, że akurat spośród milionów dostępnych sampli wybrała wiele takich samych jak serbski artysta 4 lata wcześniej i na dodatek ułożyła je podobnie jak on.
Beat stworzył mój przyjaciel, Cichy Agent Tomek.
Mimo wrzawy w internecie ekipa standardowo chowa głowę w piasek i sprawy nie komentuje, bo kidosy i tak zapomną. A za pół roku Friz w jakimś podcaście powie, że to nie kopiowanie, tylko mocna inspiracja.
Tak to robi ekipa.
Skoro jesteśmy przy kopiowaniu, to już niedaleka droga do kradzieży własności intelektualnej. Ekipa kopiuje pomysły z zagranicy, no ale sama robi z tego pomysłu film, więc coś daje od siebie. Wersow kopiuje zdjęcia innych dziewczyn, no ale ma inny kolor włosów, więc też dodaje coś od siebie. Dawno, dawno temu odkryłem bardzo ciekawą rzecz.
Głębsze, ja nie poruszałem jednej kwestii. Jeżeli kiedyś ją upublicznię, jeszcze coś skopiowała i to tak totalnie jeden do jednego.
Założyłem trapa, wylogowałem nobhary i czekałem, jak sytuacja się rozwinie. Czy Wersow przeprosi, przyzna się, czy może będzie liczyła, że nikt nie pozna prawdy i nie odkryje hipokryzji ekipy. Kilka dni temu jeden z nobharów Friza, Nowciaks, poszedł ekspić i wjebał mi się w trapa. Jak pewnie wiecie, nagrał on odcinek, w którym chodzi i wręcza ludziom, którzy używają nielegalnie loga ekipy, różne pisma. Straszy, że jeśli nie zaprzestaną, sprawa trafi do prawników.
Bardzo proszę o przekazanie tego pisma do osoby odpowiedzialnej za ten stragan. Wykorzystywanie znaku towarowego. Odpowiedzialność jest nie tylko cywilna, ale też może być karna. Może grozić nawet do 5 lat pozbawienia wolności. Informowałem tylko sprzedawców o tym, że jest to nielegalne.
Ekipa powołała specjalny dział, ma on zajmować się ludźmi, którzy nielegalnie używają ich loga.
Podkreślam, że stworzyliśmy specjalny dział, który będzie zajmował się tylko i wyłącznie podróbkami ekipy.
Wujek Luki na Twitterze również zapowiadał, że wobec takich osób będą wyciągane konsekwencje. To wszystko świadczy o tym, że ekipa dokładnie wie, jak działa prawo w tym zakresie. Jednak czy członkowie ekipy sami przestrzegają tego prawa? Od samego początku, czyli od stycznia 2019 roku, Wersow używała bardzo fajnego loga sowy. Fajne, minimalistyczne, powiedziałbym, że bardzo dobry wybór, Weronika.
Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i dziś jest
Cały problem polega na tym, że Wersow zajebała to logo od francuskiego artysty. Kim jest ten artysta? Projektował m.in. dla Nike, Adidasa czy Apple. Pracował to logo od francuskiego artysty. Kim jest ten artysta? Projektował m.in. dla Nike, Adidasa czy Apple. Pracował z wieloma artystami, tworzył grafiki na Tour de France. Charakteryzuje się minimalizmem.
Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak odwzorowywuję zdjęcia gwiazd.
Nie noście podrób ze straganu.
Odpowiedzialność jest nie tylko cywilna, ale też może być karna. Może grozić nawet do 5 lat pozbawienia wolności.
Zapewne jakaś ośmiolatka teraz powie: stary dziadzie Wardęgo, nie pomyślałeś, że Weronika kupiła to logo? Tak się składa, że rozmawiałem z autorem i był zaskoczony całą sytuacją. Nie sprzedawał nikomu licencji do tej konkretnej grafiki. Rozmawiałem z nim w 2021 roku, a Wersow grafiki używała od 2019. Wersow leciała jak gdyby nigdy nic na tej kradzieży 2 lata. I zgadnijcie, kiedy przestała jej używać? W styczniu 2021 roku, akurat zaraz po tym, jak została nakryta na kradnięciu pomysłów na zdjęcia. Studentka prawa prawdopodobnie wtedy uznała, że robi się zbyt gorąco i jeśli ludzie odkryli, że kopiuje zdjęcia, to lada moment mogą wywęszyć, że logo też jest podjebane. I tak, akurat po tym, jak w internecie wybuchła afera ze zdjęciami, to na kolejnym odcinku Weroniki kradzione logo cichaczem zostało wycofane. Wiem, że kidosy myślą, że Weronika to bardzo dobra osóbka i może po prostu bardzo podobało jej się logo i przecież na pewno by za nie zapłaciła, tylko może nie wiedziała, kto jest autorem. Również to sprawdziłem. Weronika od dawna, jeszcze od czasów zanim była sławna, zapisuje inspiracje albo to, co by chciała sobie podkraść na swoim prywatnym Pinterestie, o którym wiedzą tylko największe fanki Wersow, czyli na przykład ja. 2 lata temu, gdy Weronika zakładała kanał na YouTube i wymyślała logo, to zapisywała sobie różne zdjęcia z sową. I właśnie tam zapisała sobie również omawianą grafikę. W opisie tego rysunku dokładnie widnieje, kto jest jego autorem. Dlatego gdyby Weronika chciała, to by licencję kupiła. Nie można powiedzieć, że nie wiedziała. Na potrzeby sklepu stworzyła swoje logo. Mocno inspirowane, ale swoje. Jednak na swoim kanale dalej używała kradzionej grafiki. Dlaczego? Serio kurwa nie mam pojęcia. Przecież Wersow i ekipę stać na wszystko. Przecież chwalą się ciągle, ile to milionów zarobili na swojej działalności.
Jest to po prostu zbieg niefartownych zdarzeń.
Weronika studiowała prawo i na przykład wie, jak zabezpieczyć swoje własne logotypy. Dokładnie wie, jak działa prawo w tym zakresie. Chciała zaoszczędzić trochę golda, liczyła, że nikt się nie dowie. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie milczała i się do całej sprawy odniesie. Co do ekipy, to chodzicie po straganach i straszycie zwykłych sprzedawców,
Bestialstwo, bestialstwo.
a wasi członkowie sami robią to samo. Różnica jest tylko taka, że ci sprzedawcy ledwo łączą koniec z końcem i po prostu chcą wyżyć, a wy chwalicie się, że zarabiacie miliony na płycie albo 100 tysięcy każdego dnia na lodach. To, co robicie, to czysta hipokryzja. To filozofia Kalego. Jak wam kradną grafikę, to bardzo źle, ale jak wy kradniecie komuś grafikę, to już nie ma problemu.
Tak to robi ekipa.
A to jest złe w obu tych przypadkach. Jeśli Nowciak czy Wujek Luki chcecie łapać ludzi, którzy nielegalnie korzystają z nie swoich grafik, to zamiast na stragany przejdźcie się po własnej chałupie.
Warto spojrzeć również na postawę samego Nowciaxa. W całym swoim filmie krytykuje podróbki, walczy z nimi, bo dotyczą ekipy. Ale jeśli podróbki dotyczą kogoś innego, na przykład Cypisa, to Nowciax już chętnie wesprze groszem producentów, którzy okradają kogoś innego.
Ale to też jest nadużywanie czyichś praw autorskich, jednak nie mogę sobie odpuścić, chcę mieć to po prostu na półce.
Nie noście podrób ze straganu. Kupcie oryginalne.
Hipokryzja w chuj. Wersow i ekipę